Test radyjka, test radyjka, Midland Alan 42DS do Midlanda Alana 42DS. Z tej strony Midland Alan 42DS z anteną z zestawu do Midlanda Alana 42DS podpiętego pod zestaw samochodowy z anteną Sirio Boomerang 27A. Modulacja AM, moc najniższa 1 W. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Midland Alan 42DS do Midlanda Alana 42DS. Z tej strony Paweł Piotr 52, Paweł Piotr 52. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Midland Alan 42DS do Midlanda Alana 42DS. Odbiór. Ponownie Midland Alan 42DS do Midlanda Alana 42DS. Odległość 500 metrów, zapomniałem wspomnieć wcześniej. Tym razem modulacja AM, moc pełna 4 W. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Midland Alan 42DS do Midlanda Alana 42DS. Odległość 500 metrów. Anteny widzą się. Moc pełna 4 W. Modulacja AM. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, as. Paweł Piotr 52, Paweł Piotr 52, baza, baza, odbiór. Dla porównania jeszcze PNI HP, Escort HP 72. Ta sama odległość 500 metrów. Anteny widzą się, moc 1 W. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Modulacja AM, odległość 500 metrów. Paweł Piotr 52, Paweł Piotr 52, PNI Escort HP 72 do Midlanda Alana 42DS, odbiór. Nie, PNI Escort HP 72 do Midlanda Alana 42DS, już pełna moc, 4 W, modulacja AM. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Odległość 500 metrów, anteny widzą się. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. PNI Escort HP 72 do Midlanda Alana 42DS, odbiór. Paweł Piotr 52, Paweł Piotr 52, baza, baza, odbiór.
Midland Alan 42DS do Midlanda Alana 42DS. Moc 1 W, odległość 1000 metrów. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Moc modulacja AM, moc 1 W. Odległość 1000 metrów. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Midland Alan 42DS, odległość 1000 metrów, modulacja AM, pełna moc 4 W. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Midland Alan 42DS, pełna moc 4 W, odległość 1000 metrów, anteny nie widzą się, są tak delikatnie za górką. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Paweł Piotr 52, Paweł Piotr 52, baza, baza, odbiór. Kanał 20, 28 PNI Escort HP 72, odległość 1000 metrów, mała moc 1 W. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, modulacja AM oczywiście, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. PNI Escort HP 72 do Midlanda Alana 42DS, Paweł Piotr 52, Paweł Piotr 52, baza, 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 odbiór. Nie dla porównania PNI Escort HP 72, tym razem pełna moc 4 W, modulacja AM. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. PNI Escort HP 72 do Midlanda Alana 42DS. Paweł Piotr 52, baza, baza, odbiór. No dobrze, Midland Alan 42DS, tym razem odległość 1600 metrów, mała moc. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Midland Alan 42DS, mała moc, anteny nie widzą się, 1600 metrów. Paweł Piotr 52, Paweł Piotr 52, baza, baza, odbiór. Midland Alan 42DS do Midlanda Alana 42DS, odległość 1600 metrów, duża moc 4 W. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Midland Alan 42DS do Midlanda Alana 42DS, odległość 1600 metrów, anteny nie widzą się. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Paweł Piotr 52, Paweł Piotr 52, baza, baza, odbiór.
PNI Escort HP72, PNI Escort HP72 do Midlanda Alana 42DS. Odległość 1600 metrów, 1 W mocy, baza, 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 baza. Paweł Piotr 52, Paweł Piotr 52, baza, baza. Test radyjka, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. I Escort HP 72 do Midlanda Alana 42. Tym razem pełna moc 4 W, odległość 1600 metrów. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Odległość 1600 metrów, anteny nie widzą się. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz. PNI Escort HP72 do Midlanda Alana 42DS.